211 i ogólnie przez 2 dni od dzisiaj, od jutra, przez 2 dni nie będzie żadnych filmów na moim kanale, bo muszę sobie zrobić po prostu przerwę i jutro jadę ogólnie na taki wyjazd. Po prostu jadę. I miałem... Ogólnie po prostu wyjeżdżam. Jutro. I teraz nagram wam takie ostrzeżenie, żebyście wiedzieli. Dlaczego i żebyście nie mieli do mnie pretensji, że nie było filmów. I ogólnie po prostu to tyle w zasadzie. Ale jeszcze dzisiaj może nagram dla was filmik. Zobaczymy. Zobaczymy w praniu. To na tyle. Do następnego razu. Cześć.